No i do, dotarliśmy, bo ciężko było. Dotarliśmy na kort centralny Polski. I tutaj nie mamy finału głównego, nie mamy mały finał głównego, mamy finał bonus turnieju. I to jest coś faktycznie wielkiego, ponieważ grają w nich zawodnicy, którzy odpadli z gier eliminacyjnych. No i pozbierać się mentalnie i fizycznie i zdobyć jeszcze chęci na grę, to nie każdy potrafi. A to są właśnie finaliści. W bonus turnieju startowało ponad czternastu zawodników i z tych czternastu zostało właśnie tych dwóch. Na pierwszym planie debiutant ze Świdnicy Darek Pytel, a po drugiej stronie stały już bywalec naszych turniejów Łukasz Król z Lubania Śląskiego. No i z tego co wiem, to Darek prowadzi... O, o, świetny tenis gra. Prowadzi pięć jeden. No proszę, skrót, lob. Wszystko mu siedzi, kurczę. Wszystko mu siedzi. Teraz ewentualnie zepsuł. No, przyszła kamera i co? Usztywniłem kogoś, to znaczy nie tyle ja, ile obiektyw usztywnił. I mamy pięć do dwóch. Jacek, pozbieraj proszę piłki, włóż do puszki. Dziękuję ci, tam powinny być cztery chyba, cztery. Cztery piłki. Dziękuję, Jacek. No i dwa pięć. dwa pięć serwuje Łukasz Król. W finale bonus turnieju. Proszę, jak zaczyna grać. Bo zaczyna się gra dopiero. No, podwójny błąd.
Prosty błąd. Out, out. No i trzydzieści piętnaście. czterdzieści piętnaście. No i z pięciu jeden zrobi się pięć trzy. Darek upada z sił albo obiektyw kamery usztywnia mu mięśnie. O, widzę, że to nie tylko przy w Darka przypadku. No na wszystkich trzech kortach było po jednym zawodniku ze Świdnicy. Właśnie zakończył się finał, wygrał właśnie zawodnik z Świdnicy, Andrzej Misiek. W małym finale turnieju głównego walczy ze Świdnicy Mateusz Kwinta, a tutaj w finale bonus turnieju Darek Pytel. No i mamy pięć trzy. I teraz pytanie, zamknie ten mecz, czy nie? No, puścimy ten kort i dowiemy się, jakie było rozstrzygnięcie w finale bonus turnieju.